Siemka, chciałbym Wam dzisiaj pokazać z pozoru, hm, jakby to nazwać, z pozoru mało istotną rzecz, ale bardzo znaczącą, bo może wywołać bardzo poważną awarię. W konsekwencji hm, może się zdarzyć wypadek i tak dalej. Mianowicie takie coś jak e, zawartość zbiorniczka e, płynu hamulcowego. No wiadomo, no, powinien się tam znajdować płyn hamulcowy. A no niestety nie zawsze. Postaram się Wam to dzisiaj pokazać. To akurat jest zbiorniczek z B M W E dziewięćdziesiąt, tak, z E dziewięćdziesiąt z dwa tysiące siódmego roku. Patrzcie. W koszyczku, który się tutaj znajdował, to było normalnie tak z pół centymetra takiego szlamu, nie? Ktoś powiedział, a co to tam jest? No zaraz Wam pokażę coś więcej. Mam nadzieję, że się mi to uda złapać. Patrzcie. To wszystko czarne, co nie prześwituje, tam jest ten szlam. No i nawet na wysokości sprzęgła, wyjścia do sprzęgła, patrzcie. Jest cały zbiorniczek wewnątrz oblepiony tym szlamem. Co może się stać, jeżeli się taki kawałek szlamu oderwie? Wpadnie, pompa go może zaciągnąć, pójdzie do pompy A B S u, może zablokować nam hamulce, może zablokować układ hamulcowy. No, różne scenariusze mogą być. Także nie bez powodu się powinno płyn hamulcowy wymieniać, jak również kontrolować zawartość zbiorniczka, bo jak widać jest to bardzo istotne. Ciężko mi nawet określić, co to, co to jest. No maź, no po prostu jak to jest maź, takie przypomina to trochę jak <laughs> maść. <laughs> Taką maść to trochę przypomina. Tutaj to przypomina troszeczkę taki gips, no patrzcie. Kurde no. Hm. No normalnie, kurde no nie codziennie się takie coś spotyka. Że tak mówię, no to jest i tak już, że tak powiem, przefiltrowane, bo w koszyczku, który tutaj był w tym sitku, no to było tak na całej tej średnicy, tak, to było tak w okolicach pół centymetra grubości, no niestety tam to już poszło do kosza, więc tego wam już nie pokażę, przepadło. Postaram się to jakoś wyciągnąć.
Masakra. I to jest normalnie twarde, nie? No, także sprawdzajcie sobie zawartości swoich zbiorniczków, bo no to jest normalnie jak kamień, nie? Taki nawet jak jest w czajniku. No nic, trzymcie się. Dawajcie znać, co znajdujecie u siebie w, w zbiorniczkach. <laughs>